Moto Z Play jest innowacyjnym, modularnym telefonem. Moduły MotoMods umożliwiają rozszerzenie telefonu o dodatkowy głośnik, projektor czy obiektyw. Zachwyci to nawet najbardziej wymagających fanów nowych rozwiązań. Wyposażony jest w ośmiordzeniowy procesor Qualcomm. Jego dużym atutem jest pamięć wewnętrzna trzydzieści dwa gigabajty oraz pamięć RAM trzy gigabajty. Te parametry zaspokoją każdego posiadacza telefonu. Jeśli dużo czasu spędzasz korzystając ze smartfonu, ten model jest właśnie dla Ciebie. Bateria działa kilka dni. Ucieszy Cię również fakt, że telefon posiada opcję turboładowania, dzięki której w zaledwie piętnaście minut urządzenie będzie sprawne aż do dziewięciu godzin. Na uznanie zasługuje także aparat szesnaście megapikseli z podwójnym autofokusem, który zapewnia wspaniałą jakość zdjęć. Moto Z Play. Więcej niż telefon.